E, <laughs> dzisiaj dzień zacząłem e, klasycznie od zaspania poprzez wyłączanie dwudziestu budzików. E, Piotrek chyba podobnie.
Nie, ja wstałem.
C- Wstałeś, no dobra, gratulacje. Jesteśmy w Jaworzu, tak? Tak się to odmienia?
Ja włożę, tak, ja włożę.
Tak, na tężniach, e, na tężni jednej. I <laughs> zresztą zobaczcie, to polega na tym, że e, ludzie w podeszłym wieku chodzą sobie w kółko i wdychają sól. <laughs> Więc zastanawiam się, na ile to faktycznie ma cokolwiek wspólnego ze zdrowiem.
Jeszcze żyją.
Nie no, to, to chodzenie może być całkiem zdrowe, ale czy, czy wdychanie tej soli faktycznie coś daje? Nie wiem, nie znam się. Dobra, to co teraz?
Mnie bardziej zastanawia, co tu się odpierdala.
No, dobra, jakieś dzieciaki, nieważne.
No, możemy sobie pochodzić.
Dobra, to idziemy jeszcze, jeszcze trochę pospacerujemy i idziemy do, e, do Żabki uzupełnić zapasy. E, dwa nowe monsterki się pojawiły, także na pewno nagramy recenzję. I, e, no i wracamy do pracy. Okej, dobra, e, recenzja Jaworza. Jaworze oceniam na mocne dziewięć na dziesięć, także panie wójcie, jeśli pan to ogląda, to jakby tam jakaś działeczka była, coś teges, no nie, to...
Woda mi się skończyła.
Okej, w Żabce pojawiły się nowe monsterki bez kalorii, także <laughs> nie omieszkam zrecenzować. Zajebisty. E, siedzimy już ile? Od, od której my, Piotrek, siedzimy?
Od dziesiątej.
E, no, siedzimy jakoś od dziesiątej i praktycznie ciągiem... Nie no, trochę później, jakoś jedenasta żeśmy zaczęli, coś takiego. Praktycznie bez dłuższych przerw, jedna była na żarcie. E, cały czas chodzimy. I, i już tak, e, jak to Rafonix, e, nie, jak on to ujął? <laughs> Czekaj, było coś tak, nie, muszę to znaleźć, czekaj.
Ważniejsze, zero strachu, bo jak strach cię kurwa, strach paraliżuje ręce w Tibii, pamiętaj kurwa.
To trzeba długo katować tą gierkę, wtedy łeb się tak pierdoli fajnie. Łeb się tak fajnie pierdoli w głowie, że już nie myślisz o niczym, gościu, jak patrzysz, kurwa, przez okno, to ty nie wiesz, czy ty na T V jesteś, czy ty na T V jesteś, nie? To, to, to już wtedy właśnie zaczynasz na T V w chuj ogarniać, nie?
No i, i właśnie mniej więcej w takim stanie teraz jesteśmy. A posiedzimy jeszcze ze dwie godziny. A odwiozę Piotrka do domu i... I nie wiem, wrócę i dostanę udaru prawdopodobnie. <laughs> No, ale ratujemy się monsterkami, nakupiliśmy ich dzisiaj. Ile my żeśmy ich kupili? Osiem?
Osiem.
Osiem i... No i, i pewnie się skończą dzisiaj.
Masz styl narracji jak taki żul z Popiksie, z którym kiedyś gadałem Hansferą.
<laughs> Ty czemu ty w kurtce siedzisz w ogóle?
To jest kurwa zimno.
E tam. Przecież jesteś ciepły. <laughs> No. Odwiozę Piotrka do chaty, do, do przepięknej gminy Jaworze. I, i no pewnie jeszcze będę siedział jakoś do drugiej. Hot, hotel, apartament, <laughs> kurwa. Mam do, do dwunastej, do dwunastej muszę się stąd zmyć, więc pewnie tak spokojnie do trzeciej mogę posiedzieć, żeby rano wstać, na, spakować, spakować manatki i, i wrócić do siebie do Łodzi. Odpuszczam sobie już jutro trasę do Warszawy. Do Warszawy pojadę w sobotę z rana, bo po prostu nie chcę znowu spędzać pół dnia za kierownicą, bo jest to raz, że męczące, dwa, że niebezpieczne, trzy, że mi się już nie chce. No, także, także tyle. Piotrek, opowiesz o, o frontendzie?
Nie chce mi się.
Nie, to nie. Okej, jest już piątek, godzina jedenasta. Wczoraj e, udało mi się popracować do jakiejś drugiej. Po tym czasie już, e, a już dalej to chyba nawet nie miało sensu, bo pisząc w Pythonie zacząłem wstawiać średniki i nie, po prostu pisanie w takim stanie to nie, nie ma tak naprawdę nic na celu, bo i tak będzie to trzeba napisać jeszcze raz, więc zacząłem po sobie trochę ogarniać ten apartament.
Już jestem spakowany, także dopiję kawę i, i wracam do Łodzi. Tak podsumowując, to chyba jestem całkiem zadowolony z tego, jak, jak przebiegły te dwa dni. Okazuje się, że Śląsk to nie tylko węgiel, jak dotąd myślałem, bo, bo jestem, byłem, na, no, jestem nadal a na Śląsku pierwszy raz, tak na dłużej, na, na więcej niż jeden dzień. I naprawdę mi się tu spodobało, jest, jest bardzo, bardzo fajnie. Niestety pogoda nie dopisała, akurat jak wyjeżdżam, to zrobiło się słonecznie, no ale cóż, trudno. Sądzę, że, że jeszcze tu wrócę i to wrócę tak bardziej turystycznie, a, a nie po to, żeby po kilkanaście godzin dziennie pisać kod. No, także... A. Także cóż, no do zobaczenia w Łodzi. Prześpię się jedną noc w Łodzi i jutro znowu jadę do Warszawy na Krajowy Zjazd Delegatów N Z S-u, w którym działam od trzech lat, e, więc, e, więc znowu czeka mnie intensywny weekend. Muszę się do niego <laughs> trochę przygotować, ale mam nadzieję, że w międzyczasie gdzieś tam uda, uda mi się jeszcze pokodzić. No i w przyszłym tygodniu raz, że czeka mnie przeprowadzka, a dwa, to postaram się nagrać jeszcze w starym mieszkaniu jakiś, a, jakiś odcinek, na pewno dotyczący pisania w końcu pluginów do, do MyPy. Postaram się wytłumaczyć, jak to działa, bo tak naprawdę to właśnie stanowi całe clue mojego udziału w Google Summer of Code. Także jeśli ktoś dotrwał do, do końca, to wielkie dzięki i, i do zobaczenia wkrótce. Cześć.